Młody, pójdziesz za mną.
Lewy.
Generalnie już jest specjalna cela dla ciebie przygotowana.
Ale czemu to są same dziewczyny? O co tu chodzi?
To jest więzienie tylko dla dziewczyn.
Pamiętaj, cela szósta. Tam znajdziesz odpowiedź, jak wyjść z tego więzienia.
3, 2, 1 i wydostanę się stąd. O nie, dobra, wydostanę się.
Diddy. A, dobrze wyglądasz.
To jest najgroźniejsze więzienie świata. Przesiadują w nim najgroźniejsi więźniowie świata. Jeżeli nie chcesz do niego trafić, to zostaw suba i łapkę w górę. Ja nie mogę, kochana, widziałaś co ostatnio słyszałaś o tej Marcie z jakiejś 5B? Co nie, że ona coś w toalecie podobno robiła, że coś wysadziła toaletę, słyszałaś, kochana?
No masakra! Ja nigdy bym tak nie zrobiła.
No, <laughs> ja cię, jak ty się nazywasz, kochana, w ogóle?
Jestem Juleczka!
Czy to jest Julka z Twittera? A w ogóle powiem ci, że super, w tej szkole jestem już tak troszeczkę i podobno mieli tu zamienić mnie w dziewczynę, bo jestem chłopakiem, ale i tak jest super, mi się podoba w ogóle. A to ciasto, to kurczę, nie wiem, kto je robił, ale jest takie dobre.
Moja mama.
Ej, kochana, słyszysz jakiś, jakby jakiś sygnał policji? Tak mi się wydaje, czekaj. No 100% jakiś sygnał policji jest.
Tak, ale to pewnie nie do nas. No przepraszam, no kochaniutki, spokojnie.
O, pewnie ta, to jest przecież szkoła dla dziewczyn.
Halo, halo, policja, halo!
Co to jest?
Ale tylko... Cześć, Karzełek!
Co to jest?
Ale jestem oficerem, krzywousty Bartosz. Chciałbym tutaj zagrozić, ponieważ mam paralizator i broń. Tak, jestem ona naładowana, mam tego i...
Ale ja mogę cię tak nogą tak o.
No, niech pani nie denerwuje, ponieważ ja tu jestem głównym oficerem i pani ma, ja mogę to wiedzieć, dam.
Kopnąć kulkę. Kochany.
Pani pójdzie do konwoju, halo, halo 0303, halo, proszę podjechać pod szkołę.
Kochana, no o co chodzi? To kogo oni chcą?
Mamy szczotkę.
Tutaj może jakiegoś nauczyciela.
Konwój po ciebie przyjechał. Tak,
Dobra, czekaj, czekaj.
Nie wiem, no.
nie, dobra, denerwujesz mnie, denerwujesz mnie.
Się dowiemy wszystkiego, kochaniutki.
Dobra, więc wszystkie dziewczyny tutaj, dziewuchy, facety, nie wiem, proszę
Tak.
Dobra, już.
zbiórka, w szeregu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ludzie, o co chodzi, kochana? Ja nie wiem.
Do wszystkiego chcę krzywoustny Bartosz, główny oficer SWAT, policja i Minecraftowo i generalnie mamy zbiegam, poszukiwany jest.
A jak wygląda ten przestępca? Może go znam.
Generalnie to tak, świadkowie mówili, że tak, ma czarne bardzo włosy, no, najczęściej chodzi w niebieskich ubraniach, między innymi bluza albo buty, nie wiem, buty nosi białe, czarne spodnie, czarne sznurki, generalnie ma taki średni wzrost, około metr, nie wiem, z 60. I to chyba tyle, nie nosi okularów, kaptur, niebieski.
Kochaniutki. Kochaniutki, a co to ma znaczyć? Jesteś przestępcą?
Nie, cicho bądź, bo ja cukierki ukradłem ze sklepu.
A pan siebie nie opisywał?
Cukierki ze sklepu ukradłem, nieważne, nie mów nikomu, nie mów nikomu. To nie ma tutaj takiego chyba. <laughs>
Halo, co to jest on czy nie on?
Dobra, to on! To on! Ja się przyznaję, nie chcę
Tak.
Co, kochana, co ty robisz?
uczestniczyć w przestępstwie!
Nie, kochana, nie.
A więc teraz ty, młody, pójdziesz za mną, za mną, za mną.
Ja nie chcę uczestniczyć w przestępstwie i kryciu.
Nie,
Tak,
Przepraszam cię.
ja nie chcę, ja nie chcę.
przestępca z ciebie.
Kochaniutki,
Mam
Nie,
przepraszam,
naładowaną broń.
cukierki ukradłem, a ty takie rzeczy mi robisz.
przepraszam.
Tak, masz szczęście, że...
Ja nie idę, ja nie idę, ja protestuję. A taki mały mi myślisz, że coś zrobić.
Ta, widzisz to?
O, co się stało mi?
O, widzisz, to jest załadowana pełna broń.
O nie, o kurczę,
Dobra, halo, konwój już tu przyjeżdża, potrzebne wsparcie, Wsparcie!
O, gdzie ja jestem? Co się dzieje? O, proszę pana, co, czy jestem aresztowany?
Dobra, okej, generalnie to idziemy.
To nie był sen?
Generalnie potrzebne było wsparcie, bo ty jesteś groźnym przestępcą, który ma przyznacze.
Ale ja tylko cukierka ukradłem, gdzie...
Nagroda tak robi.
Ej, pan jest taki niski, że pana nawet tam nie widać.
Nie.
Kurczę.
005 jesteśmy!
O, ale...
005 jesteśmy! Trzeba odeskortować więźnia.
O, o nie.
Wszystko, co powiesz, zostanie użyte przeciwko tobie w
No nie wypuścimy cię.
Nie, nie, nie.
sądzie.
Chodź, idziesz do...
Gdzie mam iść, panowie?
No, idziemy teraz na ten mały przesłuchanka, tak,
Na przesłuchanie! Raz, dwa, trzy.
Ale jakie
Raz.
tak.
przesłuchanie? Przecież ja tylko
Szybciej!
Chodź.
cukierka wziąłem.
Szybciej, no.
Dobra, generalnie chłopacy,
Dobra.
Dzień dobry.
koniec waszej zmiany. Dziękujemy, ja się już nim zajmę.
Dzięki, dzięki.
Tutaj wchodzisz, przesłuchanie będzie.
Dobra, dobra, dobra.
Stań tu za telefonem.
O, co tutaj? Tutaj? O, po co tutaj stanąć?
Tak, czekaj, zdjęcie muszę zrobić ci. Ładnie się ustaw.
Tak, już ustawiłem się.
Dobrze, uśmiech, uśmiech.
A, dobra, i co?
Dobra, cyk. Okej.
A po co to?
Okej.
Po co to?
Kolejny poszukiwany więzień, jak zwykle złapany.
A gdzie pan to wrzuca?
Hashtag bezpieczeństwo, hashtag police departament, hashtag grzeczność, Polish boy, hashtag Polish girl, hashtag Instagrama?
Nie, ja tylko TikTok, proszę pana.
Nie, a dobra, mogę cię oznaczyć w sumie, a nie, to nie.
No to mam, ale gdzie pan chce mnie dać?
Na Instagramie.
O dobra, dobra, siadam.
Warto tutaj.
Ale co ja mam panu powiedzieć, jak tylko cukierka ukradłem?
A ty nie wiesz, co to był za cukierek. Był jedyny limitowany zozol z dwoma kwaskowatymi smakami. Jak zozole.
Co pan gada, jak ja... Nie, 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 ja Michałka ukradłem, ja Michałka ukradłem.
Tak, dwa zozole. Jak Michałka się w łeb walni. Nie, generalnie chciałbym powiedzieć, dla kogo, chciałbym cię spytać, dla kogo pracujesz.
No mojej mamy, moja mama chciała cukierka zjeść.
Tak? Wiesz, co to był za cukierek? Ty wiesz, zdajesz sobie sprawę, dzieciaku?
No to był Michałek, pamiętam, przecież moja mama mówiła.
Michałek, to był zozol limitowany.
Ale dobry, no dobra, przyznaję się do tych czynów.
No. Na szczęście, ponieważ gdybyś się nie przyznał, to byś miał 3 razy gorszą karę.
A dlaczego to jest tak różowo w ogóle?
Jesteś w więzieniu tylko dla dziewczyn i jakaś dziewczyna to malowała.
Co? Jak tylko, nie no, pan gada tylko dla dziewczyn.
Generalnie jeszcze proszę podać imię, nazwisko, numer telefonu twojej mamy, list gończy na nią trzeba wysłać.
Dobra, już. Imię to jest Grzesiek, Floryda. A numer telefonu to jest 420 69 1123.
Tam, gdzie mieszka.
Na Pokątnej.
Błagam, będę wiedzieć. Skończyła się zabawa. Jeżeli nie oddasz tego cukierka, czy już go zjadłeś?
No zjadłem go, no co miałem z nim zrobić niby?
O nie. Nie, idzie za mną teraz.
Dobra, dobra. No dobra, gdzie mam iść, proszę pana?
Generalnie już jest specjalna cela dla ciebie przygotowana.
O kurczę, czy...
Mógłbyś mnie podsadzić?
Nie, pana, co jest, czemu są same dziewczyny w tym więzieniu?
Nie dosięgam!
No ma pan już, no. Czemu są jakieś czaszki, co tu się dzieje?
Generalnie to masz tu siedzieć do końca twojej żywota.
Ta cukierka?
Możesz się zakolegować z moimi koleżankami, one...
Ale czemu to są same dziewczyny, o co tu chodzi?
To jest więzienie tylko dla dziewczyn. Dobra, słuchaj, generalnie... O, udało się. Dzisiaj się zaczął pierwszy dzień, ale musimy ci jeszcze program przygotować. Proszę o to ryba.
Przecież ona jest surowa. Ej, to jest surowe wszystko, co pan robi?
I...
Ja nie mogę, co ja tu robię? Przecież tylko cukierka chciałem ukraść, nie. Jeszcze mam to zgniłe mięso jeść, przecież to jest jakaś czaszka, co tu się w ogóle dzieje?
Ej, ej, nowy! Zaraz, zaraz, chłopak!
Co? Co ty chcesz ode mnie?
Za co siedzisz?
No za kradzież cukierka, a ty?
No ja siedzę ogólnie za 3 I dali mi karę 2 miesięcy.
Co? 2 miesiące za 3 za pół. Przecież ja tu cukierka tylko ukradłem ją na zawsze, nie, nie.
To zrobiłeś?
Cukierka ukradłem.
Mały, nigdy nie kradnij cukierków. Kradli mi cukiera. Był przekazywany z pokolenia na pokolenie. Syna na matkę, z matki na córkę. Masz przerąbane w tym więzieniu.
Nie, ja idę spać. Dobra, dobra, nie.
Nie, nie dożyję.
Dobra, weź się wal. Dobra, ja idę spać, bo to nie ma sensu. Oh.
Halo, halo, dzień dobry dziewczynki, wstajemy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, halo, halo, cześć, cześć.
Co się dzieje? Co jest? Jakie raz, dwa, trzy? Przecież to jest, co ty chcesz od nas, karzełku jakiś?
Halo, cześć. Żeby... Przeproś, przeproś, przeproś.
Nie, nie przeproszę. Karzełek.
Tak, chcesz mieć jeszcze palce?
No chcę.
Gnoju mały. Oj, oj, za karę, dobra, za karę ty masz 3 okrążenia dłużej. Robimy dzisiaj bieganie, proszę, ty też wychodzisz.
Te pała!
Ty, Kitty Bella też tu.
<laughs>
3, 4 biegniecie, halo, raz!
O nie, dobra, już, jak pan nie strzela.
Dobra, nara karzełku.
Kurde, ja się teraz męczę, przecież ja nie biegałem w życiu nigdy.
Co ty nowe kondycji nie masz?
Jak wy, nie. No, o kurde, przecież ja całe życie gram w Simsy, o.
Dalej, dalej.
O, dobra, nie biegam, no biegnę już, o kurczę. O dobra, ostatnie kółko robię, 30, o. Nie, nie mogę, nie mogę, za ciężko, za ciężko, o nie, nie
Dawaj szybciej, szybciej,
No ile
da się, nie da się, nie da się,
szybciej, szybciej!
jeszcze?
nie mogę, zaraz, o już biegnę, biegnę.
Szybciej!
Koniec, w końcu, koniec, o.
No dobrze, słuchaj. Dobra, generalnie wrócimy teraz do kuchni, ale musicie być cicho, bo pani Małgosia będzie bardzo.
No dobra, już wchodzę, wchodzę, ludzie, taki głodny jestem, może jakiś steaka w końcu sobie zjem.
Nie będzie mi nowe pluł w twarz.
Dobra, co dostaniemy, będą jakieś stejki?
Dobra, generalnie to jest moje ciasto, dla was to oczywiście danie główne, mega pyszne, mega dobre. Jesteś gotowy?
No, no, co to za steak będzie, jakiś nowoczesny?
No, a jesteś bardzo głodny? Jesteś bardzo głodny?
Tak, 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 <laughs> bardzo, bardzo.
O tak, to smacznego, smacznego. Raz, dwa, trzy.
Co to jest?
O, ale lepsze
Co to jest? Pan sobie żartuje, pan sobie jakieś ciasta, mamy jeść jakieś oko pająka, pana powaliło?
jest lepsze niż łydka Kornelii spod szóstki. No bo zginęła.
O Jezu, jak się nadam. Dobra, generalnie już koniec.
Ale pan przytył, o co chodzi? Co? Ale ja nic nie zjadłem nawet, proszę pana.
O, aha, nie interesuje mnie, to miałeś swoją kolej na obiad, lecimy dalej.
<laughs> Ja nie mogę.
Idziemy teraz wszyscy do celi.
Jak pan przytył, o co chodzi?
Ech, dobra, muszę iść dalej.
Idę, idę, idę już do celi. O kurczę, nie mam co robić w tym więzieniu, muszę się bawić jakimś kamyczkiem. <laughs> Nie da się.
Halo!
Co do mnie mówi? Kim jesteś?
Ja jestem duchem tej celi.
Ty jak tej celi?
Muszę ci pomóc. Widzę, że jesteś bezbronny i trafiłeś tu za niewinność.
A jak mi chcesz pomóc? Weź jakoś to otwórz te drzwi, może pomożesz mi stąd się wydostać.
Tak ci nie pomogę. Chcę zdradzić ci jedną tajemnicę. Cela szósta. Tam znajdziesz odpowiedź, jak wyjść z tego więzienia.
O, ona znikła, o co chodzi? Na następnym bieganiu będę musiał pójść do tamtej. Dobra, to idę spać w następnym bieganiu, najwyżej to zrobię.
Halo, dziewczyny, halo, halo, wstajemy, wstajemy!
O, co, jak...
Projekt, żeby ułatwić mi życie i patrz, dosięgam, dosięgam. Bieganie dzisiaj znowu.
Niech pan poczeka, bo typiara z celi siódmej gdzieś tam uciekła, nie ma tam tam gdzieś te...
Gdzie? Tam? Z 7?
Stronie, nieważne dziewczyny, nie patrzcie się gdzie idę. Muszę prowadzić mój plan, dobra, czekaj, o, czekaj, tu jest jakieś rzeczy są. Ej, tu jest jakaś skrzynka, czekaj.
Halo, nie ma jej tam, już wracam.
Czekaj, o nie, szybko biorę te rzeczy, czekaj. To, czekaj, szybko, szybko. Dobra, mam wszystko.
48.
Nie, ja to zaraz ustabilizuję, ja to na spokojnie
O,
Tak, ty, co ty
Ja biegałam.
Ale czemu ktoś w tej celi? Ale za to, że jesteś takie okropne i wredne, dzisiaj zaczynamy od jedzenia, potem żebyście się zżygały podczas tego biegania, nie interesuje mnie to.
Co pan gada, ja? Nieważne, ja dostałem tutaj jakieś rzeczy. 4, 2, 0, 6, 9, 1, 2, 3 3 TNT, 6 redstone'a, czekaj.
To co? Obiadek. Kurde, ile ty to jesz, ty dzieciaku, przecież...
No to niech pan stąd pójdzie, ja tu sobie będę jadł dalej, wie pan, o co chodzi.
Nie. Rodzynka, czekaj!
Co? O dobra, czekaj, tu może tu jest jakieś miejsce, bo tu mam jakiś kod, czekaj. Wentylacja, ej, czekaj, tu jest jakiś rzecz do kodu wpisywania, czekaj, jaki to był kod? To czekaj.
4, 2, 0, 6, 9, 1.
2, 3, otworzy się, otworzyło się, czekaj, o, tu jest, nie, czekaj, czy ja muszę tego TNT teraz użyć? Nie, czekaj, dobra, wychodzę stąd, ludzie, dziękuję ci, duchu, który mi pomógł. Dobra, czekaj, raz, dwa, trzy, dobra, redstone stawiam, 2, 3, 2, 1 i wydostanę się stąd. O nie, dobra, wysada się, tylko żeby uważał. O nie, nie,
O, co jest grane?
Ej!
Co jest?
o co chodzi?
Ty!
O, co pan tu robi?
Słuchaj, przez ciebie
Co wy chcecie?
Słuchaj, generalnie
wygrałem rankeda w LoLu przez ciebie, ty rozumiesz? Wiesz, jaka jest waga twojej sytuacji?
przewidzieliśmy to, ponieważ ten dół już krąży chyba z 3 lata, więc już mamy na tak łap specjalne. Masz szczęście, że nie uciekłeś za tą linię, bo inaczej prawdopodobnie by ci ręce rozsadziła.
Nie. Nie.
Nie, nie pytaj.
Nie.
Generalnie wysoki sąd zaraz zadecyduje, co się z tą dzieje.
Co?
Dodam do ciebie morderstwo policjanta i
Nie, dobra, nie.
Jakie morderstwo?
jeszcze... No, to trzeba tak wymyślić, żeby miał jak najwięcej lat z nami.
A.
Atak na policjancie.
Co, jaki atak?
A więc dobra, słuchaj, jeżeli nie chcesz mieć dodatkowych jeszcze 15 lat, więc ja bym ci radził już lepiej sobie iść, nie będziemy, więc ja będę tego pilnować.
Dobra, już idę, proszę pana, już idę. O kurczę, ale ta czaszka jest w dotyku dziwna. O kurczę, czekaj, o kurczę, czekaj.
Ej, ej.
Kto do mnie gada znowu? Nie, no znowu jakiś duch.
Psy.
Co?
Ej, młody, młody, cześć młody, co tam u ciebie?
Co, pan nauczyciel? Cześć, kocha. Znaczy, co pan tu robi?
Mężniałeś trochę? A, Diddy. A, dobrze wyglądasz.
Proszę pana, ja tutaj
O,
Halo,
co
wow.
halo, halo, z kim pan rozmawia? Co tu się dzieje?
z czaszką rozmawiałem, ale mam pewną sprawę, bo w celi 9 słyszałem, że ktoś tam jakieś dziwne jęki wydaje. I proszę...
Jakie... Dobra, pójdę to po prostu sprawdzić, ale...
No niech pan sprawdzi, niech pan sprawdzi.
No dobrze, ale...
Dobra, ale jak pan, co pan chce zrobić?
Ale ładnie wygląda, serio, przyszedłem cię uwolnić, przystojniaczku.
No ale to niech pan...
Ojej. Jak już zmieniłeś wygląd, coś? O, cholera.
Co pan gada w ogóle? Dobra, ale jak pan chce mnie wydostać? To przecież tu nie ma obiekt tego kibla tutaj rozwalić.
Dobra, czekaj chwilę. Czekaj, bo już to zakopałem.
No. Ale co pan chce zrobić?
Koniec gadania, jakichś głupotach, dawaj!
Co? Co to jest? Co to jest? Czemu to jest TNT?
Dawaj, na pełnej!
To jest TNT! O nie! O! O! Dobra!
O!
O to ta wybuch, ktoś ucieka!
Dobra, dawaj pełna rura,
Alarm!
O nie! O nie, dobra,
młody, dawaj, dawaj, dawaj!
Alarm!
szybko! Proszę pana,
Dawaj!
Alarm!
tutaj gdzie idziemy?
Dawaj pełna rura, biegnij, biegnij!
Szybko uciekamy! Nie, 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 tutaj, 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 dobra.
W prawo, w prawo!
Pan zdjął okulary.
Działałem, zmieniłem swój wygląd.
Okej. Okej, dobra, dobra. O, jesteśmy za płotem.
Zobacz, tutaj, tutaj.
Gdzie idziemy, proszę pana, gdzie idziemy?
Za płotem. Biegnij za mną, tam będzie cała armia, chodź! Ale nie wiesz, pomyślałem, że tak fajnie się bawiliśmy w dwójkę w szkole. Wiesz dobrze, o czym mówię, a może zmieniłbyś swój wygląd trochę, wiesz.
Co, jaki wygląd?
Trochę byśmy się zmienili, wiesz, te bluzeczki, byśmy się przebrali, no.
No Niech pan da mi te jakieś ubrania, czy nie wiem co.
No, są w specjalnej skrzynce.
Dobra, przebieram się, o, dobra, przebrałem się, proszę pana, jak wyglądam?
O cholera, no.
Czemu jestem dziewczyną, co jest? Czemu jestem dziewczyną, proszę pana?
Uj, ale dobrze wyglądasz, jak prawdziwa dziewczyna.
Ja nie mogę, proszę pana, dziękuję panu.
No, może pójdziemy do mojej nowej willi.
Proszę pana, słyszy pan ten, nie, syrena.
Spoko, spoko! Cicho, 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 cicho!
Jadą, policja. Dobra. Mówimy, że jesteśmy z Meksyku.
Cicho, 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 cicho.
Kurczę, on się skapnie, że to ja przecież tego.
Cicho bądź. Dobry, przepraszam, w czymś pomóc?
Kurde! O, dobra, dobra.
Pan chyba średnio umie jeździć.
O, dzień dobry, proszę państwa. Widzieli gdzieś państwo biegłego uciekiniera, bo spod Wiedenki uciekł nam więzień i miał tak.
Dzień dobry.
Miał białe buty, czarne spodnie, niebieską bluzę.
A, tak, tak, jechał tam z jakimś łysym gościem.
Gdzie?
Niech pan pełna rura jedzie za nim, tak, bo jeszcze ucieknie.
Tata, niech pan jedzie, niech pan jedzie.
Lecę!
Kurczę, on się rozbił. Dobra, proszę pana, szybko uciekamy do szkoły dla dziewczyn. Ja nie mogę, dziękuję panu.
Dobra, chodź, patrz, dziurę robimy, lecimy, dawaj.
Dobra, wbijamy się, wbijamy się, proszę pana.
O nie.
O, dobra, proszę pana, uciekamy, zwycięstwo, zwycięstwo.
Dobrze, chodź, mamy.